Jest taka amerykańska zagadka. Co to jest tysiąc prawników na dnie oceanu? Dob- dobry początek. Prawnicy generalnie nie mają jakby dobrej opinii, zwłaszcza za oceanem. U nas w Polsce mają trochę lepszą, ale gdy patrzy się na nich z zewnątrz, to wydają się niczym taki ocean i zlewają się w jedną masę. Tym bardziej, gdy bliżej, bliżej przyjrzeć się temu środowisku, jest ono bardzo zróżnicowane i bardzo rozwarstwione, w szczególności jeśli chodzi o umiejętności. Zarówno takie specjalistyczne, ale jeszcze bardziej w zakresie umiejętności miękkich, takich jak zarządzanie ludźmi, marketing, sprzedaż, ale również wystąpienia publiczne, które nie są czymś takim, co w naturalny i łatwy sposób prawnikom przychodzi. Wydawałoby się, że jest to coś, z czym prawnicy się kojarzą. Tymczasem wystąpienia sądowe czy wystąpienia publiczne są czymś trudnym, nawet w szczególności dla prawników. Jest tutaj bardzo duże rozwarstwienie pomiędzy tym, którzy prawnicy naprawdę potrafią występować publicznie. Bardzo unaoczniło mi to mm, tą możliwość wzięcia udziału w czymś takim jak konkurs retoryczny w ramach aplikacji adwokackiej. Bo gdy przyszło mi na pierwszym etapie zmierzyć się z osobami z pobliskich grup, które zostały zmuszone do tego, żeby przemawiać w tym konkursie, wydawało mi się, że ten poziom jest bardzo niski. Podczas gdy na kolejnym etapie przyszło mi zobaczyć w akcji profesjonalistów i ludzi, którzy się na tym znają, byłem pod ogromnym wrażeniem. W szczególności Tomek Racki, który za chwilę przed wami wystąpi, absolutnie pozamiatał konkurencję. Jest przykładem prawnika, o którym wcześniej słyszałem tylko legendy, jako takim, który pracował w kancelarii prawnej, ale przestał po to, żeby uczyć innych wystąpień publicznych i został trenerem w Akademii Retoryki. Miałem okazję posłuchać, jak występuje. Jego wystąpienie otworzyło mi oczy, bo nawet w tej grupie, która już wiedziała trochę na temat wystąpień publicznych, nie uważam się za dobrego mówcę, ale poprawnego, zobaczyłem bardzo duże rozwarstwienie, jak bardzo o specjalistycznych tematach można mówić w sposób zrozumiały, gdzie nawet mówiąc o prawnych tematach, można wykorzystać storytelling. I Tomek pokazuje to w praktyce, jak domyślam się, uczy na ten temat i za chwilę będziecie mieli okazję o tym posłuchać. Przed Państwem prawnik, trener Akademii Retoryki, Tomasz Racki w wystąpieniu.
Jakub! Tomku, oddaję ci scenę. O czym będzie, to myślę, że już powiesz we własnym zakresie.
Siedziałem w biurze, było popołudnie. O, już się ściemniało, bo to jesień, listopad. I zadzwoniła pani Kasia. Odbieram, mówię, dzień dobry, dzień dobry. Ja mam go dosyć. Ja więcej z nim rozmawiać nie będę. Niech sobie sam radzi. Ja go zostawiam z tym. To nie jest mój problem. Niech y, idzie w diabły. Nie chcę go więcej widzieć, a już na pewno nie chcę go więcej słuchać. Mówię, Pani Kasiu, spokojnie, ja co prawda nie jestem prawnikiem rozwodowym, ale mogę kogoś polecić, a ona nie, jakim rozwodowym? Ja nie o mężu. Ja o komarze. O kim? O komarze. O Mietku Komarze. Mietek Komar to jest nasz architekt I T. Biznes stoi mi od miesiąca na gardle i mówi, musimy mieć te usługi od nowego roku. Pan wie, który dzisiaj jest. Mówię, dziesiąty, jutro wolne, jedenasty. No właśnie, jest już listopad, a my dalej nic. E, Pani Kasiu, ale co my dalej nic? My dalej nic nie wiemy. Ale czemu? Przez Komara. Trzy razy się z nim spotykałam, a bardziej zajętej osoby w firmie nie ma. Prezes, kuźwa. Nie ma bardziej zajętej osoby i on tłumaczy, mówi, mówi, tyle słów, tyle zdań. Ja nic nie rozumiem. Mówię, dobrze pani Kasiu, umówmy spotkanie, zobaczymy, co da się zrobić. No i umówiłam. Jesteśmy. Pani Kasia, ja i on, Mietek Komar. No i osiem osób z biznesu, żeby kibicować, bić brawo i dopingować, załatwimy, załatwimy. Zapytałem, panie Mieczysławie, co możemy zrobić? Co wy właściwie chcecie zrobić? A on mi wytłumaczył, że teraz cała grupa będzie te swoje dane przez szynę puszczała i nie ma czym się przejmować, bo one będą haszowane na wyjściu i na wejściu nie będą odhaszowywane. To wszystko będzie lądowało w jednym data lake'u, tam nie ma cloudu, jest sama blacha i czego ta kobieta nie rozumie. Ja mówię, no faktycznie, panie Mietku, czego ona nie rozumie? Zadałem mu szereg pytań. Sparafrazowałem szereg jego zdań i za pół godziny wszyscy w sali, takiej w cudzysłowie, no bo byliśmy na Teamsach, wiedzieli już, o co chodzi. Potem wszyscy z tej sali wyszli i pani Kasia powiedziała, panie mecenasie, jak to dobrze, że pan jest. Bo teraz ja już wszystko rozumiem, ale widzę, że pan rozumie jeszcze lepiej i gdy pan po nim powtórzy, to wszystko stało się jasne. Chciałabym panu zlecić opinię prawną do napisania. No i zleciła, więc można powiedzieć, że proste mówienie można przeliczyć na pieniądze.
Tylko dycha?
To na dobry początek, tak.
Symbolicznie.
Ale można je też przeliczyć na przepłakane łzy. Kiedy moja żona tydzień temu trafiła do szpitala, nie wiedziałem, co się dzieje. Zawiozłem ją wieczorem, siedzieliśmy sami w korytarzu, no i czekaliśmy, co się wydarzy. Po półtorej godziny siedzenia na tym korytarzu weszła do gabinetu, wyszła, roztrzęsiona. Powiedziała mi, chodź, chyba wszystko okej, wyjdźmy stąd, powiem ci na zewnątrz. Wyszliśmy na zewnątrz i powiedziała mi mnóstwo rzeczy, ale ja nic nie zrozumiałem. I ona też nic nie zrozumiała. Wróciliśmy do domu. Kolejne kilka godzin to był stres, płacz, bluzgi. Na szczęście zadzwoniliśmy do znajomego moich teściów i on nam powiedział dokładnie to samo, co ta doktor w szpitalu, która jest świetną specjalistką, ale powiedział to dwa razy krócej i osiem razy prościej. Problem się nie rozwiązał, ale przynajmniej wiedzieliśmy, na czym stoimy. Wiedziałem, co jest objawami jednej choroby, a co drugiej. Wiedziałem, czy te choroby mogą współistnieć, czy wręcz przeciwnie, wzajemnie się wykluczają. Wiedziałem, jak może wyglądać leczenie jednej z nich i jak może wyglądać leczenie drugiej z nich. Bo powiedział to prostym językiem. Dlatego warto prosto mówić, nie tylko żeby dużo zarabiać, ale też żeby mało płakać. Nie jest łatwo mówić prosto, ale to działa. I dzisiaj chcę wam zaproponować parę sposobów, jak mówić prościej o tym, o czym mówicie na co dzień. Co na początku? Hm, początek. Zacznijcie od tego, co rozumie wasza publiczność. Jak chcecie wytłumaczyć pani z legala, czyli działu prawnego, bo nie każdy musi wiedzieć, co to jest legal, o co chodzi w tej nieszczęsnej nowej usłudze, którą zamierzacie wykorzystywać w firmie, to nie zaczynajcie od jakichś szyn, data flowów, haszowania danych. Powiedzcie po prostu, Pani Kasiu, mamy trzy spółki i każda ma swój komputer. Mamy też jeden taki super, super komputer i chcemy, żeby wszystkie zdjęcia z naszych małych komputerów przesłać na ten jeden. Nie obawia się pani, bo my je zaszyfrujemy, nie odszyfrujemy i ci, co mają dostęp do tego wspólnego super, super komputera, nie zobaczą tych zdjęć. Prostsze? Prostsze. Druga rzecz, którą możemy zrobić, to jest takie porządkowanie chaosu. Nasze zadanie, gdy mówimy do ludzi, polega na tym, żebyśmy uporządkowali im to, co jest nieznane. Więc kiedy ja chcę opowiedzieć, co można zrobić, jak ktoś nam nie płaci faktur, to zamiast opowiadać o szeregu argumentów, które moglibyśmy podnieść i jedne z nich mają zastosowanie bardziej procesowe, a drugie takie bardziej życiowe, ale tak do końca nie wiadomo, które będą lepsze, bo ta sytuacja jest specyficzna i ogólnie to potrzebna byłaby wstępna analiza, to stop! Po co to? Zacznijmy Mamy przede wszystkim dwie opcje. Możemy wejść w spór, albo możemy ponegocjować. Jak wejdziemy w spór, no to zawsze mamy dwa sposoby. Możemy iść prosto do sądu, albo, jeżeli wcześniej wpisaliśmy odpowiednią rzecz do naszej umowy, możemy iść do arbitrażu. Może tam będzie nam trochę łatwiej, szybciej dojdziemy do tego, co chcemy. Porządkujmy naszej publiczności, naszemu odbiorcy pojedynczemu to, co chcemy powiedzieć. Mówmy, dzisiaj będę mówił o dwóch rzeczach. O tym, jak negocjować i o tym, jak się procesować w sądzie. Jeżeli chcemy się procesować w sądzie, powinniśmy uwzględnić cztery rzeczy. Czas, pieniądze, zaangażowanie po naszej stronie i jakąś czwartą, której teraz nie wymyślę, bo tego przykładu nie upadałem.
Nerwy, nerwy, nerwy.
Nerwy to dobra rzecz, którą trzeba zawsze uwzględnić. Po trzecie, unikajmy obcych wyrażeń. To jest plaga. To jest niesamowite. Ja mógłbym powiedzieć, że z tymi fakturami to jest tak, że ogólnie trzeba płacić, bo pacta sunt servanda i jeżeli tego nie zrobimy, to na pewno na due dealu wszystko to jasno pokaże. Prawna analiza, która w kontekście porównawczym mogłaby mieć takie, takie i takie efekty. To jest tylko jakiś tam przykład. Próbowałem tutaj wam pokazać, że prawnicy, czasem lekarze często mówią po łacinie, bo mówią. No ale jak my uwielbiamy mówić też coś po angielsku, a już korpomową? O, to jest piękne. Kiedyś wróciłem do domu, taki wiecie, styrany po całym dniu. Mówię, mamo, ja jeszcze dzisiaj siadam do roboty. Muszę skustomizować wording tego memo, które przygotowałem, a potem zchecklistować, czy na callu czegoś nie overobiecaliśmy. Mama tak spojrzała i powiedziała, ja mam pieniądze, ja zapłacę okup, pan weźmie tę walizkę i proszę przywieźć syna z powrotem. Bo niczego nie rozumiała z tego, co do niej mówię, co jest normalne. Ona nie zna tych słów. Słów. Tego czegoś. Nie używajmy takiego słownictwa, które akurat dla naszego odbiorcy najprawdopodobniej będzie niezrozumiałe. Kolejna rzecz, no to jest ten branżowy slang. Informatyk potrafił mnie nieraz uspokajać, gdy pytałem go o szereg ryzyk związanych na przykład z ujawnieniem danych, że nie ma się czego obawiać, bo nie ma cloudu, jest blacha. I w nią pukał. Część z was pewnie rozumie, ci, którzy zajmują się I T, o czym ja mówię, ale normalny człowiek z ulicy, normalny prawnik z kancelarii nie ma pojęcia, że blacha to serwer, nie mówiąc o tym, żeby wiedzieć, czym się różni serwer od chmury, jakie się z tym wiążą konsekwencje i tak dalej. Więc nie nadużywajmy tych cholernych wyrażeń obcych, bo one zwiększają tak zwany ciężar kognitywny, czyli to, jak ciężko jest zrozumieć to, co do niego mówisz, to, co mówisz do tej drugiej osoby. Dobra, to wiecie, czego nie robić. A co robić? No na przykład porównywać. Trzymajmy się tego przykładu z usługą i tym super, super komputerem. Pani Kasiu, Każda z naszych spółek ma taki album na trzydzieści zdjęć, ale one robią coraz więcej zdjęć i tych zdjęć już powoli nie ma gdzie trzymać. Więc mamy taki wspólny, bardzo duży album, do którego każda z tych trzech spółek ma dostęp. Tam się zmieści tysiąc zdjęć, ale te zdjęcia, zanim włożymy do albumu, to zakrywamy czarnym obrazkiem, żeby nie było ich widać. Więc ci, którzy mają dostęp tylko do tego super, super komputera, czyli naszego super, super albumu, nie zobaczą, co jest na tych zdjęciach. Prościej? Prościej. I zdjęcia to nie jest dokładnie to samo, co dane, ale chodzi o to samo. A pani Kasia na pewno ma w domu album ze zdjęciami swoich pociech i dobrze wie, na czym polega przekładanie zdjęć z albumu do albumu i dlaczego jedne są mniejsze, a drugie większe i gdy skończy się miejsce w tym małym, to można przełożyć je do tego dużego. Starajmy się używać porównań, a najlepiej korzystajmy z takich rzeczy, które będą bliskie właśnie naszemu słuchaczowi. Ja jak rozmawiałem z moją babcią i tłumaczyłem jej zawiłości i spory o polską konstytucję, to wszystko sprowadzało się do kuchni. I do tego, że babciu, są takie rzeczy w przepisie na szarlotkę, których zmieniać nie możesz. Rozumiała, choć się do samego końca nie zgadzała. Ale wiedziała, o czym do niej mówię. Dopóki gadaliśmy o konstytucji albo telewizor gadał w pokoju obok, nul. No dobra, to wiecie już, żeby nie przesadzać z wyrażeniami obcymi, żeby używać porównań, czego jeszcze nie robić? Nie używajmy za dużo strony biernej. Strona bierna to jest takie odczłowieczenie tego, co chcemy powiedzieć. Została przeprowadzona analiza. Wysnute wnioski pozwalają na stwierdzenie, że umowa została naruszona. Analiza przeprowadziła się sama, wnioski wysnuły się same i sama się też oczywiście naruszyła umowa. To jest absolutnie pewne. No nie. Z nas, a szczególnie nas prawników, to zdejmuje taki ciężar odpowiedzialności, żeby powiedzieć: ja przeprowadziłem analizę i stwierdzam, że pan naruszył umowę. Brzmi trochę mniej przyjemnie, ale za to bardziej oddaje to, co się wydarzyło, a co najważniejsze, jest dużo prostsze do zrozumienia. Dlatego nie przeginajmy z tą stroną bierną. Jeśli jesteśmy w stanie powiedzieć coś normalnie, czyli w stronie czynnej, to spróbujmy w stronie czynnej. Nie ma potrzeby, żeby wszystko zostało zrobione, było zapomniane albo było zapamiętane. Po prostu ty zapamiętaj, a ty zapomnij. I nie musimy ciągle mówić w inny sposób.
A to się nie wzięło może z komunizmu, że tak właśnie w komunizmie było, że było zlecane odgórnie, jest ta strona bierna, powiedziano, zrobiono, ale kto?
Sprache.
Powiedziałbym, że komunizm mógł mieć tutaj wpływ, którego ja nie pamiętam, natomiast chodzi bardziej o budowanie takiego autorytetu bezosobowego, wobec którego człowiek jest zupełnie bezsilny.
Ale nas teraz tak się że na studiach technicznych sprawozdania też się tak pisało, że wyko- a nie.
Się pisało, oczywiście, że tak. Oczywiście, że się pisało, bo nikt nie pisał. Sprawozdania się tak pisało.
Samo biuro pisało ci.
Stron, strona bierna przydaje się, bo tak krytyka imiennie słabo wygląda, nie? Jak się mówi, jeżeli siedzimy w ileś, w kilka osób i, i coś chcemy skrytykować, to lepiej nie mówić wtedy imiennie, że ten i ten zrobił tamto i tamto, tylko po prostu zostało nie do końca dobrze zrobione, czy...
Ogólnie.
Błędy były popełniane.
Wtedy, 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 wtedy lepiej tak. No tak na...
Jeśli chcemy rozwodnić, zmiękczyć naszą krytykę, powiedzieć, że to w sumie nie my krytykujemy, tylko tak się wydaje, że zostało skopane to moje przemówienie, no to pewnie rzeczywiście strona bierna wypadnie nieco przyjemniej? No nie wiem.
Delikatnie.
Delikatniej, gdy się już domyślimy, o co tak naprawdę chodzi, ale w końcu wiemy, kto to powiedział i tak to z tym kimś skojarzymy. Ja nie mówię, żeby strony biernej nie używać nigdy, natomiast nadmierne jej stosowanie, już samo to, co teraz powiedziałem, jej stosowanie, to jest tak zwana nominalizacja. To, że nadmiernie stosuję stronę bierną, sprawia, że wam jest trudniej mnie zrozumieć. A nie nadmierne stosowanie strony biernej utrudnia wasze zrozumienie. Niby to samo. No ale nie to samo. Kolejna rzecz, którą warto robić, to dawać przykłady. Ja na przykład mógłbym wam powiedzieć, że szybowiec leci dwieście osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Kojarzycie taką liczbę, dlatego że to jest pewnie trochę więcej, u niektórych tyle samo, ile jeżdżą autem. Ale wiele osób nie jest w stanie sobie tak precyzyjnie wyobrazić, dobra, ile to jest te dwieście osiemdziesiąt, więc mógłbym powiedzieć, że szybowiec leci na godzinę tyle, że w godzinę w linii prostej przeleciałby z Warszawy do Gdańska. A potem ktoś mnie może zapytać, no dobra, a jak szybko leci samolot pasażerski, taki, którym zazwyczaj latamy na wakacje? Ja powiem, no ten nawet do tysiąca na godzinę. Ile to jest tysiąc na godzinę? I wtedy jak chcecie komuś pomóc, to powiedzcie, że to jest tyle, ile w prostej linii z Warszawy do Amsterdamu. A potem ktoś zapyta, no dobra, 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 a taki wojskowy F szesnaście to jak szybko on leci? No i on już potrafi latać nawet tysiąc dziewięćset na godzinę. Tę odległość już w ogóle trudno sobie wyobrazić. Żyjemy w Polsce, nie w Kanadzie, więc u nas tyle nie jest pomiędzy sąsiadami, ale tyle jest w prostej linii na przykład między Warszawą a Barceloną. Te przykłady pomagają nam trochę szybciej załapać, o czym tak naprawdę mówimy, dlatego stosujcie te przykłady.
No i kolejna rzecz. Starajcie się schodzić z dużego na mniejsze, a właściwie z dużego na bardziej zrozumiałe. Jeśli ja wam powiem, że powierzchnia Peru to jest milion dwieście tysięcy osiemdziesiąt kilometrów kwadratowych, to nie wiem, kto z was będzie sobie w stanie to wyobrazić, ale jak powiem wam, że Peru jest cztery razy większe niż Polska, to każdy z was wie, o co chodzi. Starajmy się używać takich liczb, które, takich mierników, które są wyobrażalne. Jak mówimy o tym, ile wynosi dług publiczny Polski, nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Ile? Tyle miliardów? I my nawet nie wiemy w sumie, ile to jest. To jest dużo, mało?
Tak, <laughs> masakra to jest.
Nie wiadomo. No ale jak powiemy, ile przypada na każdego z nas i w ogóle każdego w Polsce, no to to się robi wyobrażalne, tylko się robi mniej miło. Ale wiemy już, o czym mówimy. Wiemy, jaki jest problem. No jest jeszcze jedna rzecz. Pogódźcie się z tym, że jak mówicie na specjalistyczny temat, to raczej nie powiecie wszystkiego tego, co wiecie. Możecie próbować i możecie to z siebie wypluć, ale druga strona tego nie zrozumie. Musicie od razu zejść na ziemię, pomyśleć, dobra, wybiorę to, co jest dla mnie najważniejsze i o tym powiem, bo to są w stanie zapamiętać i zrozumieć. Może za drugim razem, jak przyjdą już z tą wiedzą, to ja im coś dorzucę. Całej waszej wiedzy jako specjaliści nigdy nie przekażecie jednym rzutem. A jak przekażecie, to znaczy, że nie jesteście specjalistami. Trochę się śmieję przewrotnie, ale zazwyczaj ta wiedza specjalistyczna jest zbyt zawiła, zbyt skomplikowana, a wy pracowaliście na nią latami, więc nie przekażecie jej teraz tak po prostu jedną rozmową.
To zawsze była moja zmora, no nie?
piętnasto-, dwudziestopięciominutową.
Ale to znaczy, że jest dobrze. Jak nie daję rady za jednym zamachem, to jest dobrze. Nie, nie, podniosłeś mnie teraz na duchu bardzo.
Jest to jakiś punkt odniesienia. Nie jest łatwo mówić prosto, ale to działa. Trzy rzeczy, które spróbujcie zrobić, jak wrócicie do domu. Po pierwsze, kreseczka. Kreseczka za każdym razem, gdy złapiecie się na tym, że w rozmowie z kimś zaczynacie używać tej korpomowy, jakiejś raczej zbędnej łaciny, dziwnych anglicyzmów albo branżowego slangu. Zróbcie sobie taki test, najlepiej w dzień, gdy nie jesteście w pustelni albo na rekolekcjach w ciszy, tylko w taki dzień normalny, gdy się widzicie z rodziną, pójdziecie do pracy. Zobaczymy, ile kreseczek postawicie w jeden dzień. Jak macie spokojną pracę i więcej czasu, to jeszcze wypiszcie sobie, jakie to były słowa i zastanówcie się, jak to powiedzieć nie tyle po polsku, co po naszemu. Tak, żeby prosty człowiek zrozumiał. Żebym ja zrozumiał, żeby dziecko zrozumiało. Zobaczcie, ile to będzie.
Druga rzecz to ugryź się w język. Ugryź się w język, jak znowu będziesz chciał, chciała coś powiedzieć w stronie biernej i zobaczymy, czy ten język pod koniec dnia będzie bolał. Ciekawe, czy będzie bolał na tyle, że dasz radę jeszcze to powiedzieć normalnie, w stronie czynnej, czy raczej zdarza ci się to tak rzadko, że nawet nie zauważysz. Może nie ugryziesz się ani razu. No i na sam koniec. Siądź w fotelu, wygodnie, może z piwkiem, może z czymś innym i zastanów się, do czego byś porównał, albo porównała. Do czego byś porównał uczenie się mówić prosto. Tyle dzisiaj ode mnie. Byłyście moją najlepszą dzisiaj publicznością.
Tomek było fantastycznie. Mam nadzieję, że i wy skorzystaliście i tak samo jak ja macie notatki. Jeszcze raz wielki, wielki brawa dla Tomka.